Trzeciego grudnia. Wspomnienie o świętym Franciszku Ksawerym. Święty Franciszek Ksawery, człowiek, który płonął miłością do Boga. Święty Franciszek Ksawery urodził się w tysiąc pięćset szóstym roku, a zmarł w tysiąc pięćset pięćdziesiątym drugim. Był jednym z pierwszych towarzyszy świętego Ignacego Loyoli i współzałożycieli zakonu jezuitów. Od młodości pełen ambicji marzył o karierze akademickiej. Jednak słowa Ignacego, cóż pomoże człowiekowi, choćby cały świat pozyskał, a na duszy swej szkodę poniósł, zmieniły jego życie. Stał się jednym z największych misjonarzy w historii Kościoła. Przez lata głosił Ewangelię w Indiach, Japonii, na wyspach Oceanu Spokojnego, docierając do tysięcy ludzi, często w skrajnych warunkach. Uczył, chrzcił, podnosił upadłych i dawał nadzieję tym, którzy żyli w duchowej ciemności. Zmarł patrząc w stronę Chin, kraju, do którego tak bardzo pragnął dotrzeć. Jego życie pozostaje symbolem odwagi, gorliwości i zawierzenia Bogu ponad wszystko.